Odkrył siebie. Nosimy zaprasza odcinka. Już na zabawki przewraca, skaczą na zabawa do dzieciaki. I przygoda. I przygoda. Siebie cieszyć latem. Siebie, siebie. Bajlandia. Bajlandia. Dzielny rycerzy. Chodźmy. Idziemy na rycerzów. Idziemy, położymy rycerza. Ratunku! Pomocy, proszę! Smok idzie do rycerza. Psiu, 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 psiu. Dziękuję, dobrze być rycerzów dzielny w królestwie. Bycie rycerzów jest ekscytujące. Ale polatanie po smoków to śmieszna zabawa. <laughs> Lećmy astronautem. Lećmy spotkając nieznajmy. Co razem bawmy się, poznajmy, odkrywajmy i wspierajmy się, kiedy nam będzie smutno i źle. Muszę już iść. Papa, dzieciaczki. Papa. Mam inny pomysł. Co pan żyje? Co wielech bardzo dobrze wrócić do domu. Dziękuję. Wersja polska na zdanie Mini Plus Starchina Polska. Zjemy pyszne, przepyszne przekąski.